Sniper Elite 4, jak w miniaturce widzicie, czy jak cyferka wskazuje, to czwarta odsłona cyklu o alianckim snajperze prującym do nazistów z karabinów snajperskich głównie. Zacząłem grać tego snajpera jakoś w 2020 roku, bo kiedyś trafił do abonamentu PS Plus. I w tym filmie dowiecie się, dlaczego Sniper Elite 4 to najlepsza część serii, jakie mechaniki, co za sobą kryje i przede wszystkim jak starsze gry wiedziały, czym chcą być i jak ogólnie pojęta kazualizacja gier zaszkodziła współczesnej branży gier w mojej opinii. Słowa wstępu. Sniper 1 nie grałem. Sniper 2 spoko jako strzelanka, jakieś 2 lata temu chyba nawet zrecenzowałem. Sniper 3 to gówno jakich wiele na rynku, nudny, nijaki, akcja przeniesiona do Afryki, czy tam innego wypiździajewa i wizualia i plansze mega nudne, zero polotu. A Sniper Elite 4 to gold, złoto, piękne okupowane przez nazistów Włochy, detaliczne lokacje i piękna bitewna muzyka. Nawet sobie posłuchajcie tego kawałku. I swoją drogą istnieje mit, że gdy pojedziecie na wycieczkę do Włoch i wstąpicie do włoskiej pizzerii i polejecie swojego placka keczupem na oczach pizzermana, to tą wojenną melodię w głowie usłyszycie. I dziś o niej będę wam w złotych nutach nucić, a nawet metaforycznie śpiewać. Sniper 5 jest niby nowszy, ale nad nim dość srogo się poznęcałem w recenzji plus platynie na początku tego roku i bazując na obecnych doświadczeniach ze Snipera 4, podtrzymuję zdanie, że twórcy poszli w bardzo złą stronę, idąc w taktykę czy rozbudowanie gry, a raczej rujnowanie jej wielkim pierdolnym młotem do rozbiórek. Nadal nie pojmuję, jak można było wiele dobrych mechanik usunąć, upraszczając w ten sposób tytuł. No kazualizacja właśnie. Jak na przykład usunięcie trzech rodzajów min, zrobienie z niej jednej, uniwersalnej. Zabójstwo taktyki. Lokacje owszem ładne, muzyka mdła, a strzelanie i plansze nie noszą ze sobą wyzwania. Idiokracja wśród gamingu ma się po prostu zajebiście. Posiadając konsolę PS5 osobiście głównie ogrywam dobre gry z PS3 i PS4. Obserwując jednocześnie, jak takie byty jak na przykład Ubisoft, zwany już od wielu lat przeze mnie Ubogisoftem, ryją o ziemię, idąc zaparte w schematy przeciwne normalności, zamiast odkrywać nieodkryte. Kiedyś odkrywali, czy gra o skrytobójcy wchodzącym po dachach, czyli Assassin's Creed się przyjmie. No przyjęła się zajebiście. A dziś odkryciem dla nich jest dodanie transwestyty na wózku inwalidzkim do mojego ukochanego, na bieżąco rujnowanego przez cheaterów, jak i samych twórców Rainbow Six Siege'a.
Czy Activision ze swoim Crap of Duty, bo przecież gracze albo kupią, albo grają przez Game Passa. A Bobby Kotick pomimo odejścia i tak dolary zapewne liczy. O Ubi mówiłem, ale jakiś czas temu też puścili Star Wars Outlaws, Sandboxa, którego zjechał już każdy. Ja tylko dodam, że 20 lat temu wyszedł Sandbox o tytule GTA San Andreas, co jakby oferuje nowa gra Ubi, a co oferuje 20-letnia gra Rockstara. Sami sobie na to pytanie odpowiedzcie, bo ostatnio w sumie ograłem i jest w tym więcej głębi. Warto porównać, jakimi mechanikami zachwyciła nas ta część i za co zapisała się nam w pamięci. I warto zastanowić się również nad tym, jakie możliwości w grach serwuje nam ogólnie pojęty game dev i za jakie pieniądze. Gracze tacy jak ja wracają do klasyków. Nowe zachodzące w pamięć tytuły to tak naprawdę jednostki. I tak jest też z grą dzisiaj omawianą na głównym planie. W skrócie, rozgrywka jest w dzisiejszych grach zrobiona dla każdego, kazualizacja, nie ma wyzwania, nie ma kombinowania. Ma być łatwo i dla każdego, aby sprzedać jak najwięcej kopii i zarobić jak najwięcej pieniędzy. Pasja zeszła na drugi lub dalszy plan. I dalsze, starsze gry porozumiały to, że nie muszą być właśnie dla każdego i ich sukcesem była pasja właśnie. Wstępnie na początku chciałem powiedzieć, że tegoroczne Helldivers 2 również wpisywałoby się w tytuł, który odchodzi od tej reguły, jednak zdanie to zmieniłem, zapoznając się z kolejnymi poziomami trudności, które gra oferuje i że dają znacząco lepsze wrażenia z rozgrywki, bo dodają chociażby nowe wrogie jednostki, nowe utrudniacze, a nawet czołgi. Jednak te niskie poziomy trudności w imię przystępności kastrują ten tytuł głównie z taktyki i różnorodności w potyczkach. Wróćmy jednak do Sniper Elite 4, bo to o tej grze miałem mówić i głównie opowiadać. I zapomnijcie o graniu w ten tytuł na innych poziomach trudności niż autentyczny plus, czyli najwyższy możliwy poziom trudności. Ta strzelanka dzieje się podczas II wojny światowej, przez co nie ma tu jakiejś zaawansowanej technologii. Tutaj założenia bitewne są najprostsze, ale oparte o wspaniałą fizykę i sztuczną inteligencję Niemców. Jak autentyczny plus pomoże wam zaznać bardzo dobrych wrażeń z gry? Z czym głównie wiąże się ten poziom trudności? Oprócz braku elementów interfejsu, zwanego potocznie HUD-em, ten poziom trudności w największym skrócie ściąga wszystkie blokady i ułatwienia, które zawierają niższe poziomy trudności. Zaczynając od strzelania ze snajperek, w każdej strzelance, o której pomyślicie, celujecie krzyżykiem w sylwetkę wroga i pff. Tutaj w znacznej większości oddanych strzałów nawet się to nie sprawdzi. Początkowo możecie mieć nawet wrażenie, że strzelacie tym karabinem z przekrzywioną lufą lub załadowanym na ślepaki.
Na górnej części lunety macie taki wskaźnik ze strzałeczką. Pozycja środkowa oznacza, że wiatr nie wieje, na przykład w budynkach czy bunkrach, a w lewo jak i w prawo, że wiatr poniesie pocisk w tę właśnie stronę po linii łukowej. Do tego celujecie sobie nieco w lewo od sylwetki wroga, załóżmy w tors, strzelacie i dostajecie X-raya, jak wasza kula przechodzi przez niemieckie jajo.
On po prostu miał taką potrzebę, żeby pójść zajebać w jajo, no.
Co? No zaraz, no przecież miało trafić w tors. Na pociski z dowolnej broni w grze działa grawitacja, przez co one wraz z przemierzonym zasięgiem opadają, a nawet zwalniają, oczywiście według statystyk, bo tego nie jesteście w stanie zauważyć. Dlatego gdy wiatr wieje na przykład w lewo, a Niemiec stoi powiedzmy 100 metrów od was, to możecie użyć nastawy w lunecie, która to w zależności od karabinu może zostać podniesiona o 50, 100, a niektóre nawet 1000 metrów. Szczerze mając 250 godzin w Sniper Elite 4, w bitej platynie oraz ogólnie 100% w dodatkach, nie potrafię wyczuć tej mechaniki i z niej nie korzystam, ale mówię, że jest. Ja zamiast tego, jak widzicie na przykładach po klipach, podnoszę celownik ponad wroga i w kierunku przeciwnym do wiatru i strzelam. I te strzelanie, jak i trafienia, szczególnie wrogów w ruchu, czysta satysfakcja. Ponadto każdy karabin ma zupełnie inne parametry, więc z każdego strzela się zupełnie inaczej. Inny opad kuli, inna prędkość wylotowa, obrażenia, inny sposób ładowania magazynka. Oprócz klasycznych i mniej klasycznych karabinów z czasów wojny, macie też tu do dyspozycji karabinki automatyczne i pistolety. I tutaj twórcy zrobili kolejną w mojej opinii dobrą rzecz. Automaty bowiem są skuteczne tylko na bliski zasięg, ponieważ są niecelne i mają bardzo duży rozrzut, jak i odrzut. Pistolety też oczywiste nie są, aczkolwiek takie rewolwery można traktować jak snajperki na krótki zasięg. Oprócz wymuszenia na graczów walki karabinem poprzez toporność bocznych broni, dodaje ten fakt kolejną wspaniałą mechanikę. Nieobliczalność. Czasem właśnie seria z PMA nic nie trafi, a czasem ten rozrzut trafi Niemca prosto w jego nocnik i wtedy słychać ten charakterystyczny dźwięk. Strzał w niego nie zawsze oznacza natychmiastowego zabójstwa. Strzał w bok kasku lub w czoło ze słabszej amunicji spowoduje, że kask z tej głowy spadnie, a wróg się zachwieje. Bardzo ciekawym detalem jest też to, że jak Niemiec ma przyczepiony kask na pasku, to hełm nie zleci, a jak ma tylko nałożony luźno, to spada. Każda wystrzelona kula w grze może zrykoszetować, odbić się od twardej powierzchni, zmienić tor lotu i trafić innego wroga. Bardzo rzadkie zjawisko, ale jednak możliwe. W przypadku każdego typu broni autentyczny plus wymusza liczenie kul w karabinach, PM-ach czy pistoletach ładowanych za pomocą magazynka.
Przeładowanie wiąże się bowiem z utratą całej niewystrzelonej amunicji, jak w Helldivers 2. Wyjątkiem są dwie dostępne strzelby w grze, rewolwery czy karabiny ładowane pojedynczymi nabojami. To logiczne i realistyczne, za to właśnie między innymi szanuję tę grę. Ale całe te strzelanie i te związane z nimi mechaniki nie byłyby tak dobre, gdyby nie fantastycznie wykonana sztuczna inteligencja, odczuwalna w pełni na autentycznym plus. Brak radaru wymusza nasłuchiwanie wrogów, jak i tego, co ci wrogowie nasi mówią i z której strony. Nie umiem niemieckiego czy faszystowskiego włoskiego, ale po akcentowanych słowach mniej więcej wiem, kiedy wróg rzuca granat i kiedy trzeba zwiewać z miejsca, w którym się ukrywam. Te AI nie leci też bezmyślnie na Jasia pod celownik po odkryciu naszej tymczasowej kryjówki. Jeśli idzie na pozycję snajpera Niemców sztuk 3, to gdy zginie pierwszy nieświadomy, to reszta się zatrzyma, ukryje, zacznie się za nami rozglądać, a potem wezmą wszystkie jednostki z okolicy, sprawiając, że w jednym miejscu jest więcej Niemców niż w Międzyzdrojach w sezonie letnim. I nie muszę dodawać, że zazwyczaj kończy się to naszym zgonem, bo zaczyna się sroga wymiana ognia. Kilku z nich zacznie dawać ogień przygważdżający, uniemożliwiając wychylenie się i ostrzał. Poza tym wywoływanym hałasem zagłuszają kroki innych sprytnych Niemców, którzy to właśnie w tym momencie zachodzą nas okrężnymi drogami od tyłu i wywalają nam serię z MP40, doprowadzając wprost do natychmiastowego zgonu. No ale się języczę, dawno nie nagrywałem. Aby zapobiec takim niespodziankom, twórcy dali trzy rodzaje min. Potykową minę z linką, którą ręcznie rozciągamy i przeciągamy od punktu A do B, mina zbliżeniowa typu S, która działa jak klasyczna skacząca Betty, oraz mina talerzowa z przeznaczeniem do eliminowania czołgów czy innych opancerzonych pojazdów. Taką minę równie dobrze można ułożyć w drzwiach, futrynach, przez które potencjalny wróg przejdzie. Ponadto opcjonalnie można im zmienić czas zapłonu. Nie ma to raczej sensu, ale taka funkcja jest i urozmaica. To jest też słowo klucz w tej grze. Urozmaicanie. Miny, apteczki i zasobów wszelakich zbyt wiele nie ma. Są określone miejsca na mapach kampanii, gdzie znajdziecie apteczkę, bandaż czy te miny, ale one są często nieoczywiste i zachęcają, a raczej zmuszają do eksploracji, a mapy są naprawdę spore. Sami wrogowie też mogą nosić przydatne zasoby, dlatego każdego zabitego Niemca należy przeszukiwać i zbierać łupy. One już są przydzielane losowo. Warto tutaj też korzystać z lornetki, oznaczając za jej pomocą nasze ofiary, mamy wgląd w rzeczy, które noszą. Możemy poznać imię Niemca, który zaraz będzie miał przedziurawione ciało od kuli z Mosin Naganta, czy można przeczytać ośmieszające ich opisy i każdy z nich ma indywidualny. Jeden za niedyspozycję został skazany na czyszczenie latryn, inny wierzy, że Rzesza to najlepsza rzecz, jaką ten świat dozna. Jeszcze inny dosłownie obawia się, że nie wróci z wojny i nie zobaczy swojego jeszcze nienarodzonego dziecka. Tu nie wiem, jak ocenić ten zabieg twórców, bo z jednej strony Niemcy głupki, hehe, pośmiejmy się, a z drugiej strony opisy dość szczegółowo ukazują smutek spowodowany wojną i jej brutalnością. Ciekawostką jest też to, że te opisy Niemców znikają po ich zabiciu, więc poznać ich, co prawda banalne lub skrajne smutne historie, możemy tylko i wyłącznie wtedy, gdy są oni żywi. To wygląda również jak celowy zabieg, który pewnie miał zachęcać do obserwacji Niemców przez lornetkę, sprawdzać ich trasy i zachęcać do przechodzenia na cicho i poznawać te mikro właśnie historyjki. Niektórzy noszą też listy, czy tacy oficerowie grafiki służb, które miały pomagać w ustaleniu, gdzie czy ilu Niemców możemy się spodziewać. To jednak niestety nie działa. I takie detale ma Sniper Elite 4. A miałem tylko dodać, że po oznaczeniu lornetką ciała można szybciej przeszukiwać. Są to mechaniki, których nie dostrzeżecie grając na zwykłych poziomach trudności, bo zwyczajnie tych Niemców będziecie eliminować bez zastanowienia, a na autentyczny plus trzeba pomyśleć. O tej sztucznej inteligencji wrogów można powiedzieć jeszcze wiele. Tak szczerze, jak staram sobie pomyśleć o jakiejś innej grze, która daje podobne taktyczne wrażenia, no to jest to przywoływane dzisiaj już Helldivers 2. No ale tam wrogowie niestety, czy to w postaci robaków, czy robotów, idą po prostu za nami jak mopki z Minecrafta, okazyjnie siermiężnie omijając przeszkody na drodze, a raczej częściej się na nich blocząc. O podstępie w snajperze już powiedziałem, jeszcze nie powiedziałem o takich innych taktykach. Macie strzelanki różne z widoku pierwszo- czy trzecioosobowego. Przychodzą do głowy wam głównie pewnie kampanie z Call of Duty, czy może na przykład Fallout 4. Patrzę na AI wrogów podczas strzelanin tylko i wyłącznie. Kod przyzwyczaił nas, że gdy wróg wychyla się zza osłony i się chowa, to automatycznie celujemy w to miejsce i czekamy, aż wyjdzie. Taki Fallout 4, którego niedawno odświeżałem na PS5, też to robi. Tam nawet dało się już przewidzieć, gdzie zawadiaka łeb wystawi, by wypuścić pesteczkę rozwalającą głowę jak arbuza. Natomiast w Snajperze czwórce te Niemce, gdy do nich się strzela, to szybko gnają za osłonę, a gdy próbujemy ich trafić zza tej osłony, to nie będą w wielu przypadkach bezmyślnie wystawiać łba. Ale również zdarzają się odchyły tego AI. Mam jednak w głowie to, że to gra z 2017 roku, a i tak wyprzedza obecne czasy. Niemcy też pomachają ręką w celu wezwania pomocy, lekko co najwyżej łypną wzrokiem, albo strzelają na ślepo zza osłony, dając ogień krzyżowy dla innego sojusznika, który was w tym momencie pewnie właśnie zachodzi od tyłu, czy inne taktyki zmienia. Ewentualnie jeśli ma przy sobie granat, to rzuci go w naszą stronę, co jest fajne. Nie jest to perfekcyjnie rzucony granat pod nasze kulasy. To znaczy owszem, tak rzucić potrafią, ale czasem zdarzy się jednak w taki sposób, że odbije się od ściany czy osłony budynku, w którym siedzimy, powodując, że może ten granat się odbić i zranić, a nawet zabić swoich własnych pobratymców, którzy gdzieś powoli do nas się podkradają. W niektórych misjach kampanii w trybie przetrwania są jednostki wroga posiadające pistolet na flary, który przywołuje na daną pozycję ostrzał artyleryjski, który oczywiście wymusza naszą zmianę pozycji, jak i również ratuje niemiaszka z opresji. Germańcy mają instynkt przetrwania tak wysoki, że naprawdę trudno zauważyć taki w innych produkcjach.
Strzał w nogę zazwyczaj powoduje przewrócenie się go i wymuszenie na innym Niemcu, aby ten go podniósł i przeniósł na teoretycznie bezpieczną pozycję, po czym go wyleczy. Tutaj, szczerze, ta mechanika lubi kuleć i Niemcy lubią reanimować się na szczerym polu bez osłon. No ale jest taka mechanika, zrobili to! Niestety, w Sniperze 4 do oceny nieskazitelnego diamentu brakuje niestety niewiele. Przede wszystkim dołączają się do tego wrodzy snajperzy cyborgowie, którzy jak już dostrzegą gracza, to zawsze trafią, choćbyśmy wychylili się na przysłowiowy piksel. Więc albo go traficie za pierwszym razem, albo musicie podstępem podejść do niego na bliziutki dystans. W grze jest również wyciszona amunicja do karabinów, jak i pistoletów. Niestety podchodzenie do gry metodą skradankową w tej części nie działa, bo Niemcy szybko się alarmują. Ale w takiej piątce już to znacząco poprawiono. Tyczy się to też w mniejszym stopniu mechaniki zagłuszania strzałów za pomocą na przykład generatorów, czy jak przelatuje samolot, czy strzelanie w uszkodzoną prądnicę. Jak widzicie i słyszycie, te wszystkie mniejsze, jak i większe zalety Sniper Elite 4 powodują, że wrażenia, jakie się odczuwa z tej produkcji, są wspaniałe, niepowtarzalne wręcz akcje. Ale ma to też swoje minusy, bo nie każdy się podejmie i nie każdy będzie umiał od razu grać na najwyższym poziomie trudności. Popełnić błąd i zginąć jest tu bardzo łatwo, ale każdy zabity przeciwnik daje sporo satysfakcji i pozwala odbić się od ogólnej sztampowości łatwych i nudnych współczesnych gier. Ja w to poszedłem, nauczyłem się i dzielę się z wami moimi obserwacjami. Bo wiecie, kiedyś byłem graczem lubującym się w łatwych i niewymagających grach. Jakieś 6 lat temu wyszedłem ze swojego schematu i zacząłem brać się za twory trudniejsze, które zaczną mi dawać wyzwanie i tę satysfakcję właśnie. Dziś po ogrywaniu Skyrima na PS5 ziewam pomimo graniu na wyższym, bezsensownie zaprojektowanym poziomie trudności, który polega na banalnym schemacie. Ty otrzymywać większe obrażenia, wróg otrzymywać mniejsze i Todd Howard bić brawo, likując zmierny sposób Starfielda 2 bez jakichkolwiek chęci zmian czy poprawy rozgrywkowych. Kiedyś stroniłem od Dark Soulsów, a dziś mam za wyjątkiem Sekiro wszystkie gry From Software splatynowane, a Elden Ringa nawet dwa razy. Odstraszała mnie iluzja trudności, która tak naprawdę aż tak trudna nie jest. To znaczy jest trudna i dająca satysfakcję, ale wydaje mi się, że inni gracze tę iluzję stworzyli. Taką nakładkę działającą być może na naszą psychikę, że taka trudna gra to nie dla nas. I ja ją sam w sobie musiałem rozmywać jak nasz soulsowy rycerz iluzoryczne ściany. Call of Duty też tylko na weteranie grywam, a raczej grywałem, zanim ta seria się nie skurwiła. W tym roku nawet skończyłem Black Opsa 3 na realistycznym poziomie trudności. I to bez glitchy, bo o nich dowiedziałem się wiele, wiele później. No i męczę się mniej lub bardziej, ale wiecie, po co to robię? Jezus, który raz ja to już dzisiaj mówię.
No dla satysfakcji. Trudność wymusza kombinowanie i bawienie się mechanikami dostępnymi w danej grze. Gra może być przeciętna, może nawet mierna, ale jednak jeśli potrafi dać wyzwanie i nie posiada jakichś bzdurek pokroju gliczujących się przeciwników, to w moim przypadku właśnie satysfakcja idąca z wyzwania może niektóre przeciętne gry uczynić lepszymi. I dzięki temu stałem się też dużo lepszym graczem niż dawniej i umiem po prostu zauważyć mechaniki gier, jakich większość graczy zapewne nie widzi, co omówiłem dokładnie wcześniej. Wczoraj po raz drugi, jak pisałem ten materiał, przeszedłem Dark Souls 3. Odświeżałem sobie całą trylogię niedawno. Kiedyś bezimienny król był dla mnie barierą nie do przeskoczenia, ale z moim kumplem Mateuszem, którego serdecznie pozdrawiam, ubiliśmy gnoja razem po wielu próbach. Wczoraj pokonałem go w podejściu solowym za trzecim razem. A potem przyszedł czas na finałowego bosika, który klepnął o podłoże przy pierwszym podejściu, gdzie walki nawet nie pamiętałem dobrze. I tak samo jest ze strzelankami, z tymi dobrymi oczywiście, jaką na przykład jest czwarty snajper omawiany dzisiaj głównie. Moją puentą jest to, że twórcy gier chcą być na tyle przystępni i uniwersalni, że sami siebie zabijają, jak i odbiór swoich gier. Mechaniki, nad którymi siedziały osoby, które na przykład programowały skrypt AI do takiego Snipera 4, to jakby zostały w kiblu spłukane. Ja je z tego kibla dzisiaj wyciągam. Jezu, co to spadło? Ja dogrywając klipy zauważyłem, że mogę znakować wybuchowe butle z gazem, mając dokładny metraż dzielący mnie od tej butli. I tego jest dużo, dużo więcej. Ktoś nad tym usiadł i to zaimplementował. Ale nie wszystko tu dobrze gra. Mechanika zagłuszania pocisków czy wyciszona amunicja ma bardzo znikome przełożenie na rozgrywkę, co dopiero naprawia ten kiepski Sniper 5. Bardzo mała rzesza graczy to dostrzeże, bo gracze chcą łatwej i nudnej rozgrywki. I mamy chyba obecnie największy zalew nikogo nie interesujących gier czy ich kontynuacji. Tak, Sniper Elite 5, do ciebie mówię.
Że przyzwyczajony jest tak, że do tego Gruszczyńskiego, że zjeżdża z jajca i mu wielki halo.
Nie bójcie się porażek i trudności. One tylko i wyłącznie pozwalają wam być lepszymi graczami i dają tę satysfakcję. I pozwalają odcedzić barachło od dobrze przemyślanej gry. Czy wiedzieliście wcześniej o Sniper Elite 4 i jakie mechaniki przynosi wraz z autentycznym poziomem trudności? Możecie podzielić się w komentarzu. Ja moim filmem po części przedstawiłem wam powody i dowody, dla których warto niektórym grom dać szansę, aby grać w nie na wyższych, czy w moim przypadku najwyższych poziomach trudności. Przykład Sniper Elite 4 czy Helldivers 2 udowadnia idealnie, że im wyższy poziom trudności, tym lepiej, a zasługą tego są mechaniki zawarte w tych grach, o których po pierwsze gracze mogą nie wiedzieć, a po drugie nie mają powodu, aby spróbować podjąć rękawice, po czym je docenić, jak ja na przykład. W moim przypadku motywacją są też w jakiejś części trofea, które wciąż zbieram, ale sam staram się iść coraz wyżej i czerpać pełnię z tytułów, które oferują sprawiedliwe wyzwanie. I końcowo zadam pytanie do was. Czy znacie inne gry, które na wyższym lub najwyższym poziomie trudności odsłaniają kurtynę możliwości zablokowanych świadomie lub mniej przez twórców? Ja takie tytuły chętnie poznam i może ogram. Ode mnie to tyle na dziś. Jak obejrzeliście film do końca, to możecie docenić moją pracę lajkiem, udostępnieniem. A jeśli chcecie więcej filmów w takim formacie, to również zapraszam do subskrypcji z dzwongalem. Elo!